Trzeciego stycznia, sześćdziesiąt dwa dni do zawodów. A zeszły tydzień niestety trening wypadł ze względu na prace remontowe tutaj na hali. No niestety tutaj nie miałem wpływu na to. Dzisiaj średnio, to trochę czuję się taki wybity z rytmu. No tu święta, też treningi się poprzesuwały, cały plan mi się pozmieniał. No i dzisiaj jest efekt tego, że no jest średnio, jest średnio, także trzeba będzie to odrabić troszkę. Eee, co jeszcze? Muszę siąść dzisiaj wieczorem, zastanowimy się z trenerem, żeby podzielić już trening na dwie hale, dwie siłownie, bo jeden dzień to już jest stanowczo za mało, jeżeli chodzi o halę, ponieważ znam już szczegółowo zasady konkurencji. No i niestety nie wypada to tak korzystnie, jak na początku to wyglądało. Tutaj największa zmiana dotyczy martwego ciągu, gdzie na sztandze i na Axel gryfie przy ciężarze dwieście siedemdziesiąt kilo organizator zabronił stosowania pasków, które wzmacniają, wspomagają uchwyt. No, to powiem szczerze, dla mnie jest wyzwanie, szczególnie ten Axel. W tym tygodniu robiłem ciągi na sztandze dwieście siedemdziesiąt bez problemu, ale rura pięć centymetrów. No dzisiaj zrobię pierwszą próbę, w przyszłym tygodniu już mam nadzieję pełny, pełna relacja z tej konkurencji, jak to będzie wyglądało. No jest to, można powiedzieć, pierwsze takie mm, podejście dla mnie, bo jeszcze nigdy na Axlu nie robiłem ciągów bez pasków. W dwa tysiące dwunastym było tak samo na, na Axlu, tylko że można było paski, no to było, można powiedzieć, łatwo. A tutaj jedna ta średnica, no wiem, że sprawia problem, no zobaczymy, jak to będzie wychodziło, sam nie wiem, zobaczymy. E, jeszcze jedna sprawa, w przyszłym tygodniu mam nadzieję dojdą nowe uchwyty do walizek, bo te moje są troszkę małą, małą średnicę, dwadzieścia sześć milimetrów. Eee, dostosuję je do wielkości taka jak w Stanach, czyli trzydzieści dwa milimetry plus lekkie radełko, ale to wszystko Wam pokażę w przyszłym tygodniu.
No i co dzisiaj? Jakoś muszę przeżyć ten trening. No jak widać, są też słabsze dni. No dzisiaj się taki trafił. No i trzeba walczyć dalej. No tak, nie wytrzymałem. Założyłem sobie na aksla dwieście czterdzieści. Tym spróbuję zrobić dwa ruchy, ponieważ sztanga i aksel, czyli dwa powtórzenia, tutaj sobie utrudnię, czyli dwa razy zrobię na akslu i kilka powtórzeń na platformie, jak się uda. No to jedziemy. No i tak to mniej więcej ma wyglądać. Tylko więcej powtórzeń.